Dzień dobry, witam Was, kochani, w naszym kolejnym filmiku w wirtualnym biurze Via Cracovia. Ostatnio nagraliśmy pierwszy filmik. Prosiłam Was tam, żebyście nie byli zbyt surowi w ocenie naszego filmika, no ale dostałam kilka uwag. Po pierwsze, występuję tutaj, ale tylko przez chwilę, z naszym domowym terapeutą, kotem Biszkoptem. Dobrze, już go uwalniam, żebyśmy tu nie maltretowali zwierząt. Ponieważ y, była jedna uwaga taka, że y, jak występuje się z kotem, to będzie więcej <laughs> followersów. Być może tutaj wróci, ponieważ bardzo lubi y, przebywać w naszym towarzystwie, y, zwłaszcza kiedy pracujemy, sytuuje się tutaj w okolicach komputera, y, jest tutaj bardzo ciepło, więc zobaczymy, może do nas wróci. Y, druga uwaga była taka, zwłaszcza od y, całej ekipy Via Cracovia, czyli na szczęście tych, którzy mieszkają y, w tym domu właśnie, bo to właśnie jest ekipa Via Cracovia, ponieważ jest to firma rodzinna, że moje biurko nigdy nie wygląda tak, jak wyglądało na pierwszym filmiku, że jest tak pięknie posprzątane, więc postanowiłam, że dzisiaj zostawię biurko w takim stanie, w jakim ono zwykle jest, to znaczy obłożone mnóstwem książek. Zresztą podczas dzisiejszego filmiku będę z tych książek korzystać, żeby pokazywać Wam tutaj różne zdjęcia. No i kolejne informacje, ponieważ jesteśmy edukacyjnym biurem podróży, więc zachęcamy Was do tego, abyście te nasze filmiki oglądali razem rodzinnie, ponieważ może będzie to też okazja do spotkania, jakiejś inspiracji odnośnie właśnie tych wirtualnych na razie podróży. No a ponieważ jesteśmy biurem z Krakowa, to postanowiliśmy rozpocząć nasze turystyczne opowieści od Krakowa i od krakowskiego rynku. Zdradzę Wam jeszcze coś o naszej filmowej kuchni, ponieważ bardzo trudno jest mi mówić do aparatu czy kamery, więc usadziłam tutaj z tyłu całą ekipę Via Cracovia, czyli rodzinę, która oczywiście będzie przez cały ten filmik próbowała mnie rozśmieszyć, więc zadanie dla mnie, żebym przeprowadziła ten filmik do końca w pewnej powadze. No oczywiście skwitowali już mój strój, że ubrałam się adekwatnie do, tym, do tego, o czym będę mówić, bo zapraszam Was właśnie do średniowiecznego Krakowa, na średniowieczny rynek, który został z wielkim rozmachem wytyczony przez Bolesława Wstydliwego, krakowskiego księcia w drugiej połowie trzynastego wieku. I tutaj mam dla Was taką egzemplifikację. Zobaczcie, tutaj mamy rynek wytyczony, tak jak już powiedziałam, z wielkim rozmachem. Założył tak zwane miasto, później nazywane miastem wielkiej lokacji.
Tutaj mamy Wawel, a tu ta część, która nie została włączona wtedy do tego miasta wielkiej lokacji, Okół, czyli Podgrodzie. To zobaczcie, jak wielki jest rynek w stosunku do reszty tego miasta, a kto jest z Krakowa, no to oczywiście doskonale zna ten model, bo wystarczy obejść sobie planty naokoło i właśnie obejdziemy wtedy to miasto wielkiej lokacji. No i ogromny rynek, który został wytyczony, tak jak już wspomniałam, w drugiej połowie trzynastego wieku. Zaraz Bolesław Wstydliwy zaprosił do Krakowa zasadźców, dzisiaj powiedzielibyśmy sponsorów, którzy od razu zabrali się do organizowania miasta w tej przestrzeni. Słusznie zakładał, że miasto leżące no, na przecięciu szlaków, głównych szlaków handlowych, będzie budowało swoją potęgę finansową przede wszystkim na handlu. Więc już w akcie lokacyjnym obiecał, obiecał budowę kramów, które my obecnie nazywamy tych pierwszych kramów bolesławowych, kramami bolesławowymi. Zostały zbudowane sukiennice. Kramy bolesławowe później zostały zastąpione przez kramy bogatych. Tutaj znowu mam dla Was model. To rynek z połowy piętnastego wieku. Zobaczcie, jak jest mocno zabudowany. Tutaj mamy sukiennicę, oczywiście w takim kształcie z połowy piętnastego wieku. Kramy bogatych. Popatrzcie, stoi ratusz, nie tylko wieża tak jak teraz, ale nie wiem, czy wiecie, że krakowska wieża ratuszowa, możemy ją nazwać, że to jest taka nasza krakowska wieża w Pizie, ponieważ jest odchylona od pionu siedemdziesiąt centymetrów i jak się stanie w odpowiednim miejscu, to to odchylenie można zobaczyć. Mamy cały ratusz, mamy małą, wielką wagę i całą zabudowę rynku, różne jatki, tutaj ławy chlebowe. Także rynek jest dość mocno zabudowany. Słowem, na średniowiecznym rynku można się było po prostu zgubić. Także kolejni władcy nadawali Krakowowi różne przywileje, które powodowały, że jeszcze rósł, jeszcze bardziej rósł siłę, jeszcze bardziej rosła jego potęga finansowa. Między innymi kupcy, którzy przybywali do Krakowa, a to z Flandrii, czyli dzisiejszego pogranicza Francji, Belgii i Holandii, przywożący różnego rodzaju sukna, czy to z krajów Dalekiego Wschodu przywożący orientalne przyprawy, czy z Węgier wino. Wszyscy oni, podążając w stronę Krakowa, musieli przez ten Kraków przejechać i swoje towary w Krakowie wystawić.
Powinni je wystawiać jakiś czas, żeby kupcy krakowscy mogli je zakupić, lub, i o tym mówiło prawo składu, lub musieli sprzedać je wszystkie i o tym mówiło bezwzględne prawo składu. A ten, to prawo, o którym mówiłam wcześniej, to, że nie mogli ominąć Krakowa w swojej podróży, nazywało się przymus drożny. Było jeszcze jedno prawo mówiące o tym, że jak już przybyli do Krakowa, to nie mogą sobie handlować ze swoimi kolegami z innych miast, tylko muszą towar sprzedać krakowskim kupcom i to było, to był zakaz handlu gościa z gościem. Rynek krakowski był również pełen warsztatów rzemieślniczych, z których rzemieślnicy sprzedawali swoje wyroby coraz bardziej bogacącemu się krakowskiemu mieszczaństwu. No i byli to oczywiście rękawicznicy, szewcy, krawcy, złotnicy, iglarze, kowale, piekarze, szewcy i wiele, wiele innych. Z biegiem czasu rzemieślnicy zaczęli grupować się w cechach, czyli w takich, no, można powiedzieć, grupach branżowych, zawodowych, skupiających rzemieślników z jednego konkretnego, z jednej konkretnej branży, które czasami stanowiły dla siebie konkurencję. Jeden z krakowskich pisarzy z piętnastego wieku, Baltazar Behem, stworzył kodeks, w którym zgromadził różnego rodzaju dokumenty ważne dla naszego miasta, poczynając od aktu lokacyjnego, a na różnych przywilejach i przysięgach cechowych kończąc. Ale co najwspanialsze, ozdobił ten kodeks miniaturami, dwudziestoma siedmioma miniaturami, które, no, które są dla mnie fascynujące, ponieważ pokazują no, życie kupców i rzemieślników w Krakowie tego czasu. Możemy tam zobaczyć mnóstwo scenek rodzajowych, także miniaturzysta nie stronił od różnych rodzajowych żarcików. No i teraz chciałam Wam pokazać kilka z nich. Tutaj znajdujemy się w warsztacie piekarza. Widzimy, jak mistrz cechu wkłada do rozgrzanego pieca chleb, a czeladnik wyrabia nowe bochenki. Natomiast tutaj w rogu zapewne stoi żona, która strofuje mistrza, że nie szanuje ziarna, ponieważ w rogu widzimy, widzimy wywrócony worek z ziarnem, z którego ziarno się wysypało. Kolejną miniaturę, którą chciałam Wam pokazać, to miniatura z, z warsztatu szewskiego. Widzimy tutaj żonę szewca, która zajęta twórczością trefnisia zupełnie nie zauważa swojego baraszkującego malucha, który wyraźnie potrzebuje uwagi mamy, no, ze względu na różne czynności, które tutaj, które tutaj wykonał. No i wróćmy jeszcze do tematu, do tematu konkurencji w cechach.
Mamy tutaj taką miniaturę, gdzie mamy dwóch rzemieślników. Jeden, zresztą na herbach widzimy ich no, jakby emblematy. Jeden z nich to kołodziej, czyli taki rzemieślnik, który wykonuje koła, a drugi to stelmach, czyli taki, który, który wykonuje wozy. No i problem polegał, no oni się tutaj, widzicie, okładają dosyć ostro. Kołodziej jest już bardzo pokrwawiony. Problem polegał na tym, że stelmachowie wykonywali wozy i proponowali kupcom wozy razem z kołami, no, czym odbierali pracę kołodziejom. No i ciekawostka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku kodeks został skradziony, wywieziony do Niemiec przez generalnego gubernatora Hansa Franka, który jako przedstawiciel okupanta rezydował sobie niczym król na Wawelu. Ale rok później wojna się skończyła i Amerykanie odnaleźli kodeks i przekazali go Karolowi Estreicherowi, który z ramienia państwa polskiego zajmował się no, odszukiwaniem skradzionych zabytków i w kolejnym roku razem z ołtarzem mariackim, ale to już jest zupełnie inna historia, którą opowiemy Wam w innym filmiku, powrócił do Krakowa. Obecnie jest przechowywany w Bibliotece Jagiellońskiej. Opowiadam Wam to wszystko, bo bardzo lubię wyobrażać sobie średniowieczny rynek, który wyglądał zupełnie inaczej niż ten współczesny. A w wyobraźni może Wam pomóc wizyta w jednym z nowszych muzeów krakowskich, Muzeum Podziemia Rynku, po którym również oprowadzamy. W dwa tysiące piątym roku rozpoczęto remont rynku. W związku z tym natychmiast, jak to u nas w Krakowie, pojawiła się ekipa archeologów, którzy postanowili zbadać ten teren. No i okazało się, że znaleziono tam mnóstwo ciekawych rzeczy, wykopano ogromną dziurę. O tym również powiemy Wam w innym filmiku. No i potem tej dziury nie zakopano, tylko postanowiono stworzyć no, jedno z największych muze- muzeów tego typu w Europie, rezerwat archeologiczny, który znajduje się praktycznie pod całą płytą rynku od strony Adasia. Dla tych, którzy nie są z Krakowa, informuję, że Adaś to pomnik Adama Mickiewicza na rynku i to jest też takie miejsce, gdzie krakowianie się spotykają. No i pod całą tą częścią rynku znajduje się, i pod Sukiennicami również, znajduje się muzeum, do którego Was serdecznie zapraszam, jak tylko będziecie mogli wyruszyć z domu i odwiedzać już różne miejsca kultury. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że spodoba się Wam nasz filmik. Jeśli tak, to chętnie usłyszymy o tym w komentarzach.